Cześć dzieciaki! Tu Masza i dzisiaj będę bawiła się z misiem na niezwykłej polanie. Jednak zanim tam dotrę, muszę poprosić o pomoc moich przyjaciół, świeżaki. Nie wiem, kto najlepiej mnie poprowadzi. Może jeszcze wybiorę. A wy? Które warzywka najbardziej lubicie? Może w ten sposób mi pomożecie kogoś wybrać? Dajcie mi znać. Och, witaj Maszo, już jestem. Słyszałam, że wybierasz się do misia na polanę. Pomyślałam, że może Bartek ci pomoże. Co ty na to? Już go nawet zawołałam. Powiedział, że zna drogę i z wielką chęcią cię poprowadzi. Och, jakie szczęście, że będę miała dobrego przewodnika. W końcu czeka mnie bardzo daleka droga. Muszę się dostać o tam, na wzgórze. Misiu już pewnie na mnie czeka. W takim razie w drogę. Już nie mogę się doczekać, kiedy przyjdzie Bartek. Bartku, Bartku.
Gdzie jest Masza? Mam nadzieję, że nie spotkało jej nic złego. Poczekam jeszcze chwilę. Naprawdę się o nią martwię, ale sprawdziłem drogę, na pewno da sobie radę.
Bartek, Bartek, o, cześć! Ale się wyszykowałeś. Wychodzisz gdzieś?
Tak, obiecałem Maszę przeprowadzić przez las do misia na spotkanie.
Och, chciałabym pójść razem z wami. Mogę?
Ależ oczywiście, że możesz. To nawet nie musisz pytać.
Czeka nas długa droga i całkiem niebezpieczna. Mam nadzieję, że razem z Bartkiem damy radę. W końcu las to nasz dom i znamy najlepsze przejścia i wszystkie pułapki. To zabieramy się do roboty i ruszamy w drogę. Czas nas goni. Pozaznaczałam Wam na mapie wszystkie możliwe pułapki. Wybierzcie jak najlepszą drogę, tak by była najbardziej bezpieczna. Przetestujcie je najpierw, macie na to kilka szans. No to już. Nie będę Wam dalej przeszkadzać. Musicie to dobrze rozplanować. Mamy tyle możliwości.
Muszę nad tym naprawdę dobrze się zastanowić. Czas odsłonić pierwszą kartę, którą dała nam Smerfetka. Zobaczymy, gdzie ona nas zaprowadzi.
Proponuję, by wybrać tą środkową kartę. Może nam się poszczęści.
O, już! Zostało mi tylko pokonanie 3 pól. Już to robię. Przygodę czas rozpocząć. Raz, dwa, trzy. Hurra! No dobrze,
Na razie nam się wszystko udaje. Ja teraz losuję kartę, która była z lewej strony.
Wygląda na to, że zaraz coś się zmieni. Muszę być bardzo ostrożna. Ojejka, coś się dzieje. O! Co to? Pojawiło się puste pole. Prawie bym tam wpadła. Huu, na szczęście nic mi się nie stało. Och, Bartku, Bartku, widzisz? Uniknęliśmy katastrofy. Teraz musimy ostrożniej wybierać karty, więc skoro braliśmy ze środka i z lewej, czas na prawą kartę. Wybieramy.
Chyba z daleka widzę Maszę. Mam nadzieję, że już niedługo się do mnie przyłączy. Jeszcze muszę chwilę zaczekać.
Czas ruszać dalej. Misiu już pewnie się niecierpliwy, a ja jestem coraz bliżej celu. A może sobie pośpiewam, wtedy szybciej mi zleci droga. Jak dobrze, że mam takich dobrych przewodników jak Marysia i Bartek. Będę musiała o nich opowiedzieć misiowi. O tak, to ruszam. Ojejka, znowu się tutaj coś dzieje. Mam nadzieję, że nie wpadnę do żadnej nory. O, bo jakbym się stamtąd wydostała. Ojejka, jejka, naprawdę muszę mieć oczy dookoła głowy.
Maszo, Maszo, gdzie jesteś? Maszo! O, chyba już cię widzę. Maszo, Maszo, chodź do mnie szybko, czekam tu na ciebie.
Och, misiu, tak się cieszę, że cię spotkałam. Już byłam taka przestraszona. Nawet nie wiesz, jakie pułapki na mnie czyhały. Dosłownie ziemia się pode mną zapadała. Ale na szczęście już, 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 już ciebie znalazłam. Także już niczego się nie boję. We dwójkę zawsze jest raźniej.